Dzień dobry, Natalia. Dzień dobry wszystkim.
Cześć, Agnieszko.
Cześć. Dzisiaj o sile nawyku. O tym, jak nawyk, super nawyk, dobry nawyk, nowy nawyk może zmienić nasze życie. Może zmienić jakość naszego życia, może zmienić nasze podejście do wielu rzeczy. No niestety, nawyki to jest coś, co musimy wyprodukować sami. Oczywiście te nawyki takie niefajne przychodzą same. <laughs> Żeby, nie wiem, położyć się na kanapie albo nic nie robić, to być może żadnego wysiłku od nas nie wymaga. Natomiast żeby wprowadzić w życie nowy nawyk, potrzebna jest samodyscyplina, silna wola, determinacja, chęć i przede wszystkim kierunek, powód, tak? Czyli jak statek nie ma wyznaczonego kierunku, to choćby nie wiem jakie wiatry, on po prostu i tak nie dopłynie. Nie dopłynie, będzie sobie dryfował gdziekolwiek, nie? I jakkolwiek długo. Nie ma czegoś takiego neurobiologicznie jak zmiana nawyku. To też jest istotne. Często się słyszy, zmieniamy nawyki, zmieniamy nawyki. Nie można zmienić nawyku, niestety. Więc jeżeli 30 lat pielęgnowałyśmy w sobie coś niedobrego, to żeby to wyrzucić, musimy stworzyć nowy nawyk, który wyprze ten stary, jeśli będzie odpowiednio mocny i długi i rzeczywiście stanie się nawykiem.
Tak.
Bo po czym my poznajemy, że coś jest już naszym nawykiem? No po tym, że przychodzi nam to z łatwością, tak? Że robimy to automatycznie, nie zmuszamy się do tego, tak? Ja mogę powiedzieć, że moim nawykiem jest już aktywność fizyczna od wielu, wielu lat, ale tak, to jest nawyk, to jest coś, bez czego ja jak bez tlenu po prostu źle funkcjonuję, ja się do tego nigdy nie muszę zmuszać. Nie muszę siebie namawiać, a może pośpię dłużej, albo wstanę. Nie, nie ma takiego dialogu w ogóle w głowie. O właśnie, nie ma tego dialogu w głowie, czyli nie ma tego diabełka, tego gremlina, który ci podpowiada, że może od jutra, że może za tydzień, a może w ogóle, a po co się będziesz męczył, bo to wymaga wysiłku, nie? I tu chodzi o to, żeby ten nawyk w sobie wyrabiać każdego dnia małymi kroczkami. Ja jeszcze powiem tylko jedną rzecz, że nie warto dawać sobie dużych nawyków na raz, ponieważ istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jednak odpuścimy, nie wytrwamy, nie wyrobimy tego nawyku. Dlatego warto jak projekt, jak cel duży, podzielić go sobie na małe kawałki, zacząć od małego kroku. Co prawda, kiedyś czytałam taką książkę, że jak ktoś chciałby w trakcie oglądania filmu na przykład sobie chodzić, ja sobie chodzę od czasu do czasu i też mam taką koleżankę, która też sobie spaceruje, to ona mnie zainspirowała. Pozdrawiam cię, Asiu, ty wiesz, że o tobie mówię. Ona sobie zaczęła chodzić po domu. Nie wiem, czy w trakcie filmu, ale w ogóle po domu przez godzinę.
I to stwierdziłam, kurczę, super. Zamiast siedzieć na kanapie i oglądać film, gdzie kręgosłup jest w niewłaściwej pozycji, to sobie potuptam. I może nie przez 2 godziny, ale na przykład 20 minut. I w tej książce, o której mówię, przeczytałam, to chyba była zresztą filozofia Kaizen, że mały kroczek to jest wstań z kanapy, żeby w ogóle zmusić się do aktywności fizycznej w ogóle w życiu takiej regularnej, wstań, nie? I niech to będzie pierwszy kroczek, tylko tak sobie myślę, jak to będzie aż taki mały kroczek, to słuchajcie, życia nam zabraknie, <laughs> jak będziemy aż takie małe kroczki sobie wyznaczać, nie? Że teraz przez miesiąc ja będę wstawać z kanapy, <laughs> a w kolejnym miesiącu będę podnosiła jedną nogę do góry. To trochę, kurczę, za mało. Znaczy, ja to nie oceniam, tak? Dla mnie za mało. Ja potrzebuję poczuć, dać sobie w kość, potrzebuję po prostu naprawdę poczuć, że poćwiczyłam. Ale tutaj aktywność jest dla każdego, oznacza coś innego, byleby faktycznie nie trzymać się w tej takiej ochronce, strefie ochronnej, która ci powie, ale po co, ale się spocisz, ale się zmęczysz i tak dalej, nie? Bo albo, albo, albo chcę, albo nie chcę. Nie da się mieć i zjeść ciastka, jak to się mówi, nie? Trzeba po prostu podjąć decyzję i nie dyskutować, nie analizować w tej głowie, kurczę, bo im jesteśmy, słuchajcie, na wyższym poziomie ewolucji, chorób cywilizacyjnych i inteligencji, tym trudniej nam jest nie analizować. Taka jest prawda. Prości ludzie mają z tym mniejszy problem i ja to wiem.
Ktoś kiedyś powiedział. Czekaj.
A im bardziej chcemy przemyśleć, im bardziej chcemy się przygotować do czegoś, tym czasem komplikujemy sobie życie. Słuchaj, jeśli chcesz, to zadaj sobie pytanie, dlaczego to jest dla ciebie ważne, co w tym jest dla ciebie ważne, podejmij decyzję i zacznij to robić, czyli bądź w statusie ongoing, jak ja to projektowo nazywam, czyli bądź już w statusie zaczęłam, działam. Jak to będzie się rozciągać w czasie, to jest kolejny etap, ale zacznij to robić. Jeśli ci na tym naprawdę zależy, jeśli wraca do ciebie ta myśl od 10 lat i nic z tym nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to czas zacząć. I tyle. I nie ma tutaj żadnej filozofii. Po prostu. Nikt tego za ciebie nie zrobi.
Takie proste, nie? Wiesz co, ja się śmieję, bo wyciągnęłam swój zeszyt cytatów. Muszę ci to <laughs> przeczytać.
<laughs> Czytaj, dawaj.
Bo to jest tak genialnie powiedziane, że <clears throat> ja bym powiedziała, że to właśnie można wybrać. Przeczytam ci to, za chwilę zmienię. Brzmi oryginał tak. Utrata wagi jest trudna. Utrzymanie wagi jest trudne. Pozostanie z nadwagą jest trudne. Wybierz, którą trudność wolisz.
No, świetne.
<laughs>
To właśnie o to chodzi. Przecież my rezygnując, tak, rezygnując z jakiegoś nawyku, z jakiejś decyzji, tak naprawdę dalej jesteśmy w trudności.
Ja bym powiedziała nawyk.
Dalej jesteśmy w niekomfortowej sytuacji, nie? Mimo że wydaje nam się, nic nie muszę robić, więc czuję się komfortowo. To nie tak. Dalej jest mi z tym źle, nie? Nie chcę robić sobie zdjęć, nie chcę patrzeć w lustro, nie chcę ubierać stroju kąpielowego i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę ubierać ciuchów, które mam w szafie, bo trzymam z nadzieją od 30 lat, że kiedyś się w nie zmieszczę.
Ma ktoś tak? Ja myślę, że sporo osób tak ma. Jeżeli naprawdę trzymasz te ciuchy w czasie 30 lat i chcesz się w nie zmieścić, dlaczego tego nie robisz? Nie?
No, weszłyśmy na taki temat, on będzie wiecznie młody i wiecznie ważny, jakby na świeżo, bo to nigdy się nie znudzi, bo to jest właśnie coś, że zdrowie i uroda jest rzeczą, którą każdy chce mieć.
Żywy, żywy. Tak.
Każdy. I czy to będzie teraz, za 5, za 10, za 100 lat, zawsze to będzie aktualne. To się będzie tylko zmieniało, bo my się wszyscy rozwijamy, więc będą inne może metody. W sumie nie wiem, jak będzie kiedyś, no ale na chwilę obecną i tak stwierdzam, że najlepszą metodą właśnie wyboru tej trudności to jest tak ruszenie się z kanapy, po prostu wstań i idź. No, ale wiesz co z tym nawykiem? Znalazłam taki cytat, który naprawdę fajnie daje do myślenia na zasadzie, o co chodzi z tym nawykiem, bo ty mówiłaś, że trzeba znaleźć drugi, żeby wyparł ten, którego nie chcemy, bo nie da się po prostu zamienić. I to tak faktycznie działa. Jeżeli masz trudny nawyk albo zły nawyk, to po prostu w ogóle go nie zaczynaj. No ale często jest tak, że my nawet nie wiemy, że on jest trudny albo zły i już zaczynamy. W każdym razie brzmi on tak, ten cytat. Nawyk jest liną i każdego dnia przędziemy jedną jej nić, aż wreszcie nie jesteśmy w stanie jej zerwać.
O, tak jest. Bardzo mądre.
I to jest właśnie to, jakbyśmy sobie to zilustrowali, właśnie pierwszy dzień, nie? No ten mały kroczek, czyli ten mały kroczek, tylko jedna linia, jedna nić, nie? I ta jedna nić, potem ta druga i coraz bardziej to się zawija, zawija, zawija.
Ale świetne porównanie, słuchaj, świetne, fantastyczne. Już sobie tkam tą pajęczynkę na początku mojego kolejnego nawyku, bo to też w drugą stronę, nie? Z jednej strony faktycznie, zobacz, co sobie robisz. Za chwilę będziesz miał taką linę, że trzeba będzie ekipy specjalistycznej, żeby ją po prostu przeciąć, nie? Ale to samo jest przy budowaniu nawyku, że potrzeba tego czasu, że potrzeba tych małych niteczek dużo, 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 zanim będziesz mogła na niej stanąć i po niej pójść, nie? Albo po prostu poczuć, że to już jest taka bezpieczna, stabilna linia, nie?
I wtedy już będzie tak dokładnie. Dokładnie.
Tutaj też nie ma reguły, czy to jest 66 dni, czy 30, czy jeden rok. Myślę, że są pewne szkoły, które mówią, że to tak czy śmak, ale to jednak jest kwestia też naszej potrzeby zmiany, takiej właśnie znowu spójności ze sobą, o tym już mówiłyśmy, szczerości przed sobą, tak? Chcesz czy nie chcesz, nie? Jak nie chcesz albo czujesz się za słaby, to nie rób tego po prostu, ale też się pogodź z tą decyzją, a nie tkwi w tym po prostu do końca świata i 3 dni dłużej, bo to nie ma sensu, nie?
Dlatego <clears throat> to jest trudne, ale zbudowanie jednego nowego, trudnego nawyku sprawi, że będzie motywacja do kolejnych. Tylko trzeba zacząć, nie?
No.
Najtrudniej jest zacząć, bo zobacz, nawykiem jest to, że mam w planie codziennie po pracy wyjść z psem na spacer, nie mogę mówić, bo on reaguje na słowo i zaraz pomyśli, że idziemy. A zamiast tego przychodzę i słyszę w głowie moją ulubioną wymówkę, ja nie mówię tutaj akurat o sobie, ale załóżmy, że to ja. Przychodzę i jednak kładę się na kanapie, bo mówię, jestem taka zmęczona, nie chce mi się. Nie chce mi się, to najczęstsza wymówka, jaką słyszę od moich klientów. Po prostu mi się nie chce. No co, nie mam prawa się położyć po pracy, po ciężkim dniu na kanapie? No nie mam prawa? No więc ja pytam, a masz? A dajesz sobie takie prawo? Up to you. Zależy od ciebie, nie? Wszystko zależy od ciebie. Jeżeli chcesz sobie dać to prawo do codziennego leżenia na kanapie, to co z twoim nawykiem codziennego wyjścia na 15-minutowy spacer? No bo, nie? Być może można te rzeczy robić.
Który nawyk wolisz? Który nawyk wolisz?
Tak.
Bo to jest ta rzecz, którą ty zaczęłaś, to będzie w kolejnym odcinku, bo to już też parę razy było, mówi Natalia, powiedzcie coś o tym, jak to jest czas dla siebie, jak to rozgraniczyć. Więc my to na pewno znajdziemy czas i odcinku jednym opowiemy, ale powiedziałaś taką rzecz <clears throat> o tym nawyku, bo ja nawyk jako czynność to jest jedno, ale czynność na zasadzie, co do siebie mówię, to jest też nawyk. Na zasadzie, jak mówisz sobie cały czas, ja nie mam czasu, ja nie mam czasu, ja nie mam czasu, ja nie mam czasu i tylko non-stop słyszę, nie mam czasu. Ja jestem tak wrażliwa na to słowa, nie mam czasu, na ten zwrot, że czasami tak, faktycznie we mnie się tak gotuje. Mówię, matko, przecież wszyscy mamy 24 na godzinę na dobę. Dwa, to, co się dzieje w twoim życiu, możesz sobie pogratulować i podziękować sobie, bo ty to sobie wypracowałeś, więc jeżeli mówisz do mnie, że nie masz czasu, no to ja ci mogę współczuć, bo omija cię tyle fantastycznych rzeczy, tyle spraw takich, które no mógłbyś się rozwinąć, poznać ludzi i chyba, że tego nie chcesz.
Tak. Tak. Mhm.
Okej, to jest twoja decyzja, ale i gdyby było takie wyzwanie, nie wiem, 90 dni, nie mówienia słowa nie mam czasu, matko Agnieszko, co by się działo, co by było pięknego.
Słuchaj, nasz kolejny temat, wymówki. Wejdziemy w to i będziemy mówić o wymówkach. Po prostu wymówki. Zaparkowałam właśnie i powiemy też o tym, nie? Nasze ulubione wymówki, ale to nie dzisiaj, nie? Ale to prawda. Ja też miałam taki cytat a propos tego, że każdy, o, tak to było, każdy ma czas na to, żeby powiedzieć, że nie ma czasu. <laughs>
<laughs> O ja.
Takie coś przeczytałam ostatnio i sobie myślę, no faktycznie. A to, co powiedziałaś, wszyscy mamy 24/7, 365 dni w roku. Każdy z nas ma tak samo. Nie ma tak, że ty masz dłuższą godzinę, a ja mam krótszą. Wszyscy mamy taką samą godzinę. Zawsze to jest 60 minut. Czy ona upłynie szybko, czy ja ją wykorzystam maksymalnie, to są dwie różne rzeczy. W ciągu godziny, słuchajcie, można zrobić bardzo dużo. Nie trzeba wstawać 3 godziny wcześniej, żeby poćwiczyć. Tak? Nie trzeba jechać nigdzie, nie trzeba mówić, że muszę las mieć, bo jak nie mam lasu, no to sorry, gdybym miała las, to bym biegała, ale nie mam lasu, to nie pobiegam, nie?
I to wiesz, co mi się...
Słuchajcie, ja wymyśliłam coś, z czego się niektórzy śmieją, ale śmieją się tak oczywiście z sympatii do mnie, że ja, żeby się pozbyć wymówki, bo pogoda, bo deszcz, bo kałuże, bo krzywa droga na polu, nie? Ja biegam po domu. Tak? Jak jest pogoda i chcę, to wychodzę na dwór, a jak nie ma pogody, ja biegam sobie po przekątnej domu i sobie biegam tyle czasu, ile biegałabym na dworze.
<laughs>
Nie ma wymówki. Taka jak pogoda, deszcz, śnieg, zimno, nie chce mi się ubierać, nie? Jak ci się nie chce, zawsze znajdziesz wymówkę, ale jeżeli chcesz tego naprawdę, a to zależy w 100% od ciebie. W 100%. Nie ma tutaj, że to ktoś inny okoliczności, nie? To ty decydujesz, chcesz czy nie chcesz, robisz czy nie robisz. Tyle. Naprawdę. To jest trudne, ja o tym mówię z lekkością, ale nie mówię o tym z lekkością, mówię o tym z energią, bo jak się nie wkurzysz na siebie pewnego dnia i nie zrobisz z tym porządku, to będziesz po prostu jęczącą osobą do końca życia, toksyczną dla siebie i dla otoczenia.
Zobacz. Inny. Oj tak. Ale wiesz co, wchodzimy w ogóle, to jest taka, nie wiem, czy masz to samo, ale myślę, ci, co nas słuchają, bo ja też dostaję takie informacje. To nie jest tak, że nawyk, rozmowa o nawyku to jest tylko o nawyku. Zobacz, dotknęłyśmy już wymówek, dotknęłyśmy już sfery, którą już dopowiadam, produktywność, bo 24 godziny na dobę i co można zrobić w jedną godzinę, to jest naprawdę kwestia organizacji, produktywności i tego, jak ty chcesz to wszystko zrobić, a to się naprawdę da, tylko to jest jakby te narzędzia i wszystko, o czym rozmawiamy, trzeba teraz to tak ładnie zebrać i ten nawyk wprowadzić, bo samo mówienie tylko o nawyku, no to jest kropla w morzu, nie? A całe inne otoczenie, czyli nastawienie, podejście do innych, podejście do siebie, akceptacja siebie, ojeju.
Tak. Przygotowanie się do tego, nie?
No i to jest właśnie coś, że to jest
Przygotowanie się do nawyku, do zmiany.
wszystko jest pakietem. Nie ma czegoś takiego jak jedna rzecz. Tak jak my jesteśmy pakietem i mamy w sobie zalety, wady, nawyki i mnóstwo innych rzeczy, i charakter, temperament, to też trzeba jakby mieć taki przepis na siebie i móc się jakby poznać. I tym miłym akcentem, tym pakietowym, <laughs> Bo czas mi tutaj klika i dobrze, bo mogłybyśmy tu nie gadać.
Tak.
Już wiecie, jakie będziemy mieli kolejne tematy, niekoniecznie za tydzień, ale na pewno się pojawi wymówki, jak to z nimi jest, jak to jest z tą produktywnością i wiele, wiele innych, na co zachęcamy.
Mogłybyśmy gadać.
No i co? I bawcie się dobrze. No, niech te nawyki będą też taką fajną przygodą, bo przygoda w postaci zamieniania nawyków i chęci poznawania tego, co chcesz, naprawdę jest super. Więc jak do tego tak podejdziecie, to myślę, że naprawdę można się dużo, dużo o sobie dowiedzieć.
Tak, ja jeszcze powiem tylko jedną rzecz, że nawyk to brak chaosu w życiu. Nawyki porządkują nam życie. Przez co też ono jest prostsze, tak? Zawsze jak wprowadza się do mojego życia chaos, a on się wkrada, często niezaproszony do nas wszystkich, warto być może zwrócić uwagę na jakiś nawyk i go udoskonalić. Więc brak chaosu w życiu, fajna rzecz. O tym też kiedyś pogadamy. Także doświadczajcie, próbujcie, ale przede wszystkim przekuwajcie to, że nas słuchacie, na działanie i chwalcie się tym i piszcie do nas. I dziękujemy, że jesteście z nami. Dziękuję, Natalio.
Ja również. Dziękuję, Agnieszko.